Panie marszałku, o czym powinniśmy dzisiaj pamiętać przy tych obchodach 1050. rocznicy Chrztu Polski?
Przede wszystkim powinniśmy pamiętać o tym, co było, ale myśleć o tym, co będzie, dlatego że 50 lat temu uroczystości milenijne były w całości zwrócone ku przyszłości. To były uroczystości organizowane z myślą o obronie wolności Kościoła, o obronie wolności Polaków, tożsamości narodowej. Prymas Wyszyński miał takie myśli o odbudowaniu związków Polski z innymi narodami, jak wolny naród z innymi narodami. Rzeczywiście tamto milenium 50 lat temu zmieniało historię i dzisiaj dalej musimy o tym myśleć, przede wszystkim o obronie chrześcijańskiej tożsamości Europy.
Wartości chrześcijańskie są zagrożone w Polsce?
No, one zawsze wymagają naszego zaangażowania, one nie istnieją siłą inercji. Jeżeli chrześcijaństwo staje się folklorem, cepelią, to przestaje być żywe, przestaje działać. Także zawsze trzeba myśleć o tym, co musimy zrobić jeszcze przez te następne pół wieku. No, w dojrzałym życiu to się zdarza raz w życiu taki jubileusz. Nie częściej. No, ja miałem 6 lat, jak było milenium, także to jest okazja i dla młodszych pokoleń, i tak, żeby naprawdę serio pomyśleć o historii, której jesteśmy częścią.